No dobra, to chodźmy na zwiad. Tu mamy kolejną bazę elfów za wodą.
Niebezpieczeństwu śmieje się w twarz!
Gobliny, no tak.
O cóż znowu chodzi?
Rozdział czwarty, klucz trzech księżyców. Kilka chwil później, tuż za zniszczoną bramą elfów. Uuu, jesteśmy coraz bliżej Siwemu. A to jest Warcraft 3 Reforged. <laughs> Kampania nieumarłych. <laughs> Przecież widać.
Wycofać się za linię drzew!
Z tego co pamiętam, to jest upierdliwa misja.
Przedarłeś się przez jedne wrota, rzeźniku, ale drugich nie sforsujesz. Wewnętrzną bramę do Srebrnej Luny można otworzyć tylko specjalnym kluczem, a ty nigdy go nie zdobędziesz.
Nie pasuje mi ten głos do niej.
Tracisz czas. Nie uciekniesz przed tym, co nieuniknione.
Myślisz, że przed tobą uciekam? Widać, że nigdy nie walczyłeś z elfami.
No.
Przeklęta wiedźma! Musimy znaleźć jakiś sposób na przekroczenie rzeki.
Spoko, kalosze, na pewno coś znajdziemy. Prawda? Drużyno ma, nie umarła. Uuu, Nerubianie przyszli. Cześć, cześć.
Witaj, rycerzu śmierci.
Śmier. Śmier. Fuck. Nie to klikłem.
Potępieni czekają.
Mów, głupcze!
O, no i mamy całą grupę. Pięknie. Czy tu coś jest, żebyśmy mogli sobie obczaić? Oni są fajni, bo oni łapią latające jednostki i wtedy można je bić na ryj.
Uważaj.
Tak.
O cóż znowu chodzi?
Czy możemy tu przejść jakoś? Tak, możemy. Piu, piu. Co to było? A, inny pająk, okej. Tak też możemy sobie z tym poradzić. Akolitów zostawimy sobie w miejscu, w którym są.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
My sobie tu trochę porozwalamy.
Twoje cierpienie przejdzie do legendy.
O, proszę, zwój many. Może być. Wiedziałem, że warto się tutaj wrócić.
Brak miejsca w ekwipunku.
O cóż znowu chodzi?
A, fuck.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Czyli nie warto. <laughs> Dobra, dobra, idziemy dalej sprawdzić. Tu musimy się dostać, tak? Tu jest, co to jest? Co to jest?
<gasps> Nieodkryte zadanie. Uuu.
Uważaj.
To nie chmury. Fuck! <laughs> Dobra, dobra. Lecimy tu na nich.
Mów, głupcze!
Lordzie Arthasie, nie możemy zaatakować latających bestii.
Pewnie, że możemy. Tylko wy ich złapcie.
Bez obaw.
O, dziękuję bardzo.
Biesy podziemi ściągną je na dół.
O nie, zabiją mi nekromantę. Fuck. O. Czyli panowie już możecie tutaj sobie przyjść, działać i budować i ślicznie.
Gdzie mam przelać swą krew? O cóż znowu chodzi?
Mhm.
Oddam życie za Ner'zhula.
Dobra, to tak, zaczynamy od kopalni złota.
Gdzie mam przelać swą krew?
Tutaj walniemy sobie nekropolię, tak żeby była sobie na środku pięknie.
Zgodnie z twoją wolą.
Czy wytrzej tutaj. Ty będziesz budował.
Pragnę jedynie służyć.
Ja, trzeba poczekać oczywiście.
Mów, głupcze!
God damn it. No dobra, to chodźmy na zwiad. Tu mamy kolejną bazę elfów za wodą. Uuu.
Niebezpieczeństwu śmieje się w twarz!
Gobliny, no tak.
O cóż znowu chodzi?
Fajnie, bo my chcemy się dostać na drugą stronę. O, lovely. To będzie nasza trzecia grupa. Wychodzić, panowie, wychodzić.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Mhm. Bijemy, bijemy, bijemy. Tutaj mamy jakiś cel, co może pójść źle. Naprawdę. Ty, bij to.
Mów, głupcze!
No zaraz bez kitu mogę się osrać z tych... Znaczy zepsuć z... Wiecie czego. Jednostek, no o to mi chodzi, o Boże.
Uważaj.
O, cool. Chyba se tu damy radę. Ciekawe, co to jest. Tylko dwóch, serio.
O cóż znowu chodzi?
Nie wy. Wy. Będziecie atakować tu.
Uważaj.
Przywoływanie ukończone.
My będziemy atakować tu.
Zostaliśmy zaatakowani.
Czy z kogo? Gdzie? Skąd? A, tu jest dupek.
Mów, głupcze!
Tu, atakujemy tu.
Za króla Lisza.
No i spoko. No i bardzo ładnie. Bardzo mi się tutaj podoba.
Oddam życie za Ner'zhula.
Przywoływanie ukończone.
Zostaliśmy zaatakowani.
Tak, tak, ja wiem.
Zgodnie z twoją wolą.
Czy możemy sobie to przyzwać? Możemy. No i super.
Czego sobie życzysz?
Jeszcze byśmy chcieli kryptę. Nie mamy drewna. Well shit.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
O, co ja tu rozwalam tak w ogóle? Co ja tu robię?
Uważaj.
Tu chodźcie wszyscy.
Mali, duzi.
Zostaliśmy zaatakowani.
Tak. O, nie mam jeszcze tego. No trudno, to będę miał lepsze to. Co to jest? To spirala śmierci. O, jak pięknie. Tak. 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 Po prostu tak. A bo tu są te części księżyca. Okej. Mogłem się tego domyśleć w sumie. <laughs>
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
O Jezu, jak to wolno idzie. Jak tak z dupy się wziąłem za to.
Mów, głupcze!
Już nie mam miejsca, nawet musimy zużyć tę miksturę. Yes.
Czekają cię wieczne męki.
Przywoływanie ukończone.
O! Świetnie, dziękuję bardzo.
O cóż znowu chodzi?
Super. Wy sobie tu rozwalajcie. Nie, nie, nie. Wy w sumie to macie rozwalić to tu. A, fuck, a my potrzebujemy drewna.
Pragnę jedynie służyć.
Nie, do cmentarza nie potrzebujemy tak naprawdę.
Jak każesz.
Ale dobrze, że najpierw dałem update tego. Był tak bardzo przemyślany.
Oddam życie za Ner'zhula.
Dobra, to zbieraj złoto.
Tak się stanie.
A ty jeden. Chodź do tego. Pójdziesz zbierać ten.
Martwi będą służyć.
Wszystko, co trzeba innego. Tak? O to mi chodzi?
O cóż znowu chodzi?
Zostaliśmy zaatakowani.
Ja nawet nie wiem, o czym ja gadam. Księżycowy kryształ wykonany ze szmaragdu zwanego okiem Jenali.
Ten księżycowy kryształ jest częścią klucza trzech księżyców.
Otwiera u strażnika bramy.
Trzeba znaleźć pozostałe dwa, aby otworzyć bramę elfów.
O, nice. Nie, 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 ty nie. Ty, ziomek, sobie już idziesz tutaj.
Zostaliśmy zaatakowani.
I ty idziesz sobie tu. I kopiesz to. Czy ja tu mam szansę przeżycia tego w ogóle? Bo ja się tak tutaj rzuciłem.
Oby to miało sens.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
A, to jest portal.
Ulepszenie gotowe.
Wypadł stąd, wypadł stąd, wypadł stąd, wypadł, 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 wypadł. Ty sobie tutaj bij to. Ślicznie.
Mów, głupcze!
No sobie potwieramy skrzynki, zobaczymy, co gdzie jest pochowane, jeśli coś jest fajnego.
Ostrze mrozu, uderzaj!
No, nie ma tu nic akurat.
Będziecie cierpieć.
Nie, najpierw skrzynki, najpierw skrzynki, focus shear.
Za króla Lisza.
Przywoływanie ukończone.
No, super. Jeszcze to musisz rozwalić. No i mega. Tylko teraz by się przydało coś, żebym mógł obronić swoją bazę, bo
Gdzie mam przelać swą krew?
<laughs> wszystkie jednostki, żebym posłał w kosmos. Dobra, tu się dam.
Mój los został przypieczętowany.
Jeszcze zikuratów nie mam. Nice.
Uważaj. Mów, głupcze!
Ci niszczyć. A wy już przylećcie tu po nich, bo... No cóż. Wiem, jak jest.
Uważaj.
Okej. Wy wejdźcie sobie w portal.
Zostaliśmy zaatakowani.
<laughs> No i dobra, przynajmniej wiemy, gdzie prowadzi.
O cóż znowu chodzi?
Proszę się schować ładnie. Tam, gdzie trzeba. Okej. Wygrali? Nie może być.
Twe życzenie jest dla mnie rozkazem.
Żądamy więcej drewna.
A dupy. Muszę zikuraty wybudować dużo.
Przywoływanie ukończone.
Dobra, na pewno potrzebuję coś do ochrony tego wszystkiego, więc tutaj sobie walnę zikurat.
Jak każesz.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Wy się trzymajcie tutaj na uboczu, a wy stójcie tutaj, bo będziemy się bronić. Uuu, mogę robić też biesa podziemi. Cool. Ale jak na razie to wy wszyscy do drewna. Trzeba całe dwa. Okej. Okej.
Czego sobie życzysz?
Rozumiem.
Zgodnie z twoją wolą. Nie mogę tu przywoływać budynków. Tak się stanie.
Czemu nie? Jakbyś bardzo prosił, znaczy spróbował, bardzo chciał.
Żądamy więcej drewna.
Mój los został przypieczętowany.
No chyba będę mógł kilku zrobić chociaż, co?
O cóż znowu chodzi?
Fajnie by było. O, elfy biegną. No, w odpowiednim momencie wróciłem. To oni skąd się wzięli? Nie wiadomo.
Przywoływanie ukończone.
Bardzo ładnie. Przynajmniej jedno muszę tak ulepszyć.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Nie wiadomo skąd wy cholery żeście przylazły. Nie, no wy to sobie po prostu idźcie postać tam. <laughs> Gybie.
Przywoływanie ukończone.
No, pięknie, o to właśnie chodzi.
Przywoływanie ukończone.
A ile potrzeba na jedną zikurat?
Pragnę jedynie służyć.
50 tylko. No.
Ulepszenie gotowe.
A co ja aha, to ulepszyłem, okej.
Twe życzenie jest dla mnie rozkazem.
Żądamy więcej drewna.
Robię co mogę. Chłopaki też. Ty nie budujesz przecież.
Gdzie mam przelać swą krew?
Ulepszenie gotowe.
Dobrze, tutaj budujcie sobie, tam sobie budujcie, wszędzie sobie coś pobudujcie. Wszyscy będą szczęśliwi. A wy jesteście na tych ziemiach nieumarłych, tak?
Mów, głupcze!
Leczy was to? Nie wiadomo.
Oddam życie za Ner'zhula.
Spoko. Bardzo mnie to cieszy. 135 i 140. Boże.
Zgodnie z twoją wolą.
Uważaj.
No nie, no przydałyby mi się inne jednostki jeszcze. Ach, ty jesteś dalej jakby w drużynie tej. Dobra, wy wszyscy zbierajcie drewno.
O cóż znowu chodzi?
Okej, o to mi chodziło bardziej.
Przywoływanie ukończone.
Fuck! Mogłem coś zbudować. <laughs> Gubki.
Czego sobie życzysz?
Gapkie, gapkie. W sumie to ja potrzebuję jeszcze jednego nekromanty tutaj.
Pragnę jedynie służyć.
Chcemy to na nekromantów.
Przywoływanie ukończone. Tak się stanie.
Loble.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
No to się jeszcze, wiesz... Nie rozpędzę się z taką bajerą. Ile ich zbiera drewno?
Potępieni stają na twoje rozkazy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu aż. To trochę dużo.
Czego sobie życzysz?
Rzeźni bym chciał.
Ulepszenie gotowe.
Mój los został przypieczętowany.
No super. Dzięki.
Potrzeba więcej złota.
Złoda, mówisz, złoda. No dobra, to się zaraz poślę jakiegoś nekromantę do drugiej kopalni.
Mów, głupcze!
Będzie dobrze.
Twe życzenie jest dla mnie rozkazem. Nie mogę tu przywoływać Jak każesz.
Wszystko możesz.
O cóż znowu chodzi?
Niebezpieczeństwo, śmiejemy się w twarz. Ha, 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 ha.
Uważaj.
Ulepszenie gotowe.
Wszystko prawie mi się porobi, więc spoko.
Gdzie mam przelać swą krew?
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Przywoływanie ukończone.
Dobra, mamy komplet.
Mów, głupcze!
Za króla Lisza!
Ciekawe, czy zmieścimy wszystkich? Tak, zmieścimy wszystkich, spoko. Czy my chcemy się do...
Przywoływanie ukończone.
Nie, chciałbym się dostać tutaj. Wydaje mi się, że to jest jakieś takie bardziej komfortowe.
Przywoływanie ukończone.
Atakują nasze miasto!
O fuck, serio?
Oddam życie za Ner'zhula.
Idź zbierać hajsy.
Mój los został przypieczętowany.
Mówię, nie umrzeć. Tu się zaraz zrobi. A nie, dupa nie zrobi się u mnie. No trudno. Ci rycerze...
Uważaj.
Umarli już wszyscy ci? Tak, no i spoko. O to chodziło.
O cóż znowu chodzi?
Ulepszenie gotowe.
Jezu, jakieś włosy mi tutaj latają. Niskie koszta. To spadłem, czy wzrosło mi do większych kosztów? <laughs> Nie wiadomo. Kolejny portal, okej.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Okej. Nie no, walczcie tutaj sobie gdzieś,
Mów, głupcze!
Zostaliśmy zaatakowani.
panowie. Wszystko jest dobrze.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
To chcę porobić, o tak. Na tym zależało.
Potrzeba więcej złota.
Fuck, złota, serio?
O cóż znowu chodzi?
O nie.
Mów, głupcze!
No, szlak. Nie, to rozwalaj. Jak najszybciej to rozwalaj.
Uważaj.
No, jeszcze te latajki tutaj, spoko. O, zdążyłem, nice.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Jezu, to aż 3 portale są. Jak upierdliwie. Dobra, przydałoby się zrobić jakiś drugi oddział czegoś, co?
Badania potrzeba więcej złota.
Zakończone.
O cóż znowu chodzi?
Złoto i złoto, tylko złoto i złoto.
Badania zakończone.
Mów, głupcze!
Ech. No i spoko.
Przeklęci tchórze!
Spoko, spoko. Co to jest, szczur?
Brak miejsca w ekwipunku.
Ostrze mrozu, uderzaj!
Ble, ble, ble. Ble, ble, ble.
Cienie wzywają.
No, to są tylko te dwa.
Uważaj.
Żegnam Państwa. Teraz pytanie, czy my chcemy wejść w ten portal? Gdzie się pojawimy? A, głupi. Wracać. <laughs> Gdzie tu? Tego portalu teraz.
Badania zakończone. Cienie wzywają.
Mów, głupcze!
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Fuk! Żyj! Dobrze.
O cóż znowu chodzi?
A, zabili mnie nekromantię. Jakie cwelie.
Zostaliśmy zaatakowani.
O, o. Oni... A, bo tu są ci. Uciekaj, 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 uciekaj. Tu uciekajcie, panowie.
Uważaj.
Czy ja tu przeżywam w ogóle?
Atakują nasze miasto.
Tutaj to nam mogą. Niewiele.
Uważaj.
Kiedyś to było trudniejsze, albo mi się wydaje.
Badania zakończone.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Badania zakończone.
Znaczy, ty może nie zbieraj jednostek. Ale ty śmiało.
Atakują nasze miasto.
No niewiele mogą zrobić. No.
Zostaliśmy zaatakowani.
Mówiłem.
Mów, głupcze!
Przez kogo? Przecież to oni też niewiele mogą mi zrobić.
Ulepszenie gotowe.
Ty masz jednostki. Ty lecisz tu.
O cóż znowu chodzi?
Gdzie ty leziesz znowu?
Twoje cierpienie przejdzie do legendy.
Znaczy nie ciebie konkretnie, tylko o tutaj. No i hit. O nie. Uciekaj.
Uważaj. Czekają cię wieczne męki.
Rozwalaj sobie to. Nie. Ja jestem pomocną dłoń.
Badania zakończone.
Dobra, uciekaj sobie do nas. A wy jesteście częścią mojej głównej armii teraz.
Mów, głupcze!
I robicie bum-bumy. Mocne bum-bumy. Leczymy ciebie. Kurde, przecież tu mam nekromantów jeszcze, zapomniałem.
Jaka jest wola cienia? Potępieni czekają.
No, zgarnia ich. Dwóch powinno mi wystarczyć na upartego.
Zostaliśmy zaatakowani.
O cóż znowu chodzi?
No Jezu, czemu ty się tutaj znowu biłeś tak głupio? Arthas, co?
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Nie jesteś taki najmądrzejszy chyba. To ja mogę używać z tymi zepelinami portali. Śmiesznie. Dobra, wracaj tu.
Jaka jest wola cienia?
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
No to teraz to już na spokojnie. Druga baza ogarnięta. Dobra, zrobimy sobie trochę tych. Jeszcze ze dwóch nekrosów.
Badania zakończone.
Tutaj się robią też pięknie, super. No i co? I ulepszenia. Sobie mieć wszystkie.
Uważaj.
No i hit. Ja myślę, że to w ogóle już wystarczy. Dokładnie żeśmy wyczyścili tutaj cały teren. Później jeszcze tylko ją dowieźć tam. Tam jest główna brama chyba, tak?
Cienie wzywają.
Okej.
O cóż znowu chodzi?
Wy wejdźcie do tego portalu teraz.
Mów, głupcze!
Mhm. Ślicznie. Arthas niech zbiera to.
Cienie wzywają.
I mamy drugi. Jej.
Drugi księżycowy kryształ jest nasz!
Jeszcze tylko jeden. No oni nie dobiegli, bidulki.
Badania zakończone.
Ojej. No idziemy tu za to.
Czy ty mi grozisz?
Nie no, ale chciałbym się naprawić akurat.
Twe życzenie jest dla mnie rozkazem.
Śmigaj. Nie, kurde. Napraw.
Gdzie mam przelać swą krew?
O, bardzo ładnie.
Oby to miało sens.
Zostaliśmy zaatakowani.
Uważaj.
No, to są ci zieloni. Okej. O, i Sylvanas. Sylwana. <laughs> Głupie.
O cóż znowu chodzi?
Nie, mój nekromanta.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Dobra, ty skupcie się i bijcie ją na ryj, bo bez przesady. O, będę miał ostatniego hita.
Mów, głupcze!
Dobra, ty naprawiony, to zgarniać proszę towarzystwo.
Martwi będą służyć.
Jasne, że tak.
Zostaliśmy zaatakowani. Badania zakończone.
Ja już nawet nie wiem, kto tu umiera, kto tu żyje. Kto jest górą, kto nie. A wejdź tutaj. Ale beka. A wypuść ich.
Martwi będą służyć. Zostaliśmy zaatakowani.
Czy ja już wygrywam? O nie, wziąłem tych czasowych do drużyny. No trudno.
Kogoś to broni? Bronią.
Zostaliśmy zaatakowani.
No i co z tego? Przecież to nic nie może, nic tutaj kompletnie.
Jaka jest wola cieni? Zrobię,
Blip.
Oddam życie za Ner'zhula.
jak każą cienie.
Nie, skąd? Nawet mi to przez myśl nie przeszło.
Zostaliśmy zaatakowani. Badania zakończone.
Jezu, serio, wy się tu męczycie z tym.
Za króla Lisza!
Nie, nie, nie. Tak nie będzie. Ja chcę trzecią część i chcę zakończyć tą misję. No zbieraj, zbieraj, chłopaku. Jaki ty jesteś lewus czasami,
Uważaj.
Cienie wzywają.
Arthas, masakra.
Nareszcie trzeci kryształ. Klucz trzech księżyców jest kompletny.
Mhm.
Oby to miało sens.
No dobra, i co teraz? Gdzie tu? Doprowadź Arthasa do bramy i pokonaj strażników, okej. I
Oby to miało sens.
ty zbieraj się tych
Cienie wzywają.
i tych. Chodźcie tutaj.
Uważaj.
Śpiący się obudził.
Tak, tak, zaraz będziemy uzupełniać zaległości w oddziałach. O kurde, co tutaj wszyscy się zmieszczą jednak?
Co się stało, już się nie odstanie. Za Azol Nerub.
Nie no, jest spoko. No to spoko. Proszę mi tutaj oddać ich. No wy podejdźcie bliżej tutaj, żebyście byli tu.
Śpiący się obudził.
No i dobra, tyle musi wystarczyć, bez przesady.
Zostaliśmy zaatakowani.
Gdzie? Jak to? Przez kogo? Gdzie? Co się dzieje? A, tu. Jest, zdążyli wszyscy. No co, to raczej tyle z tych waszych strażników, co?
Śpiący się obudził.
Ach. Ty, bidulku, tam próbujesz coś zdziałać. Okej, wracajcie. Już. Thank you very much. Nie będę bił wszystkich, bo po co?
Nareszcie.
Wrota stoją otworem. Gdy uporamy się już z Sylwaną, wewnętrzne królestwo będzie nasze.
Nice. Jest i Sylwana.
Przeklęte potwory! Czego trzeba, by was powstrzymać?
Ta tropicielka zaczyna mi mocno działać na nerwy.
Gdzie twoja armia, ziomek? Sam tam pojechałeś. <laughs> Klucz Trzech Księżyców zakończony, proszę Państwa. To była kampania Nieumarłych. Warcraft 3 Reforged. Jak się podobało, to lajkujcie, Państwo subskrybujcie, zaznaczcie sobie dzwoneczek i buziczki babatki. O fuck!
This dagger looks different.